Witajcie moi kochani, zanim zaproszę Was do oglądnięcia materiału, w którym pokażę efekt ponad dwóch tygodni pracy. Łazienka skończona, tam kolega mi ostatnie kilka dni pomagał. Też nie robiłem powiedzmy jakichś ilościowo godzin, inne, inne sprawy też na głowie mam, ale łazienka jest skończona, więc yy, yy, zobaczycie, zeszło mi tam chwilkę z tym, z podłączeniami, bo w kabinie prysznicowej, jak zobaczycie, są dwie baterie. Po prostu jest sterownik i wyjście do deszczownicy, drugi sterownik, wyjście do słuchawki. Yy, jakbyście czasem coś takiego montowali, musicie te sterowniki wyciągnąć na maksa, ile się da rady, bo później jest problem z osłoną. Kolejny, kolejna sprawa to jest bidetka przy stelażu W C, T C. Tam też musiałem zabudowywać to wszystko. Zobaczycie. No problem był to pozgrzewać, bo musiałem wyjść po prostu do, do bidetki, zobaczycie tam ujęcia i później tak samo rozgałęzienie było do kolejnej baterii podtynkowej, czwartej, a mianowicie umywalki. Umywalka tam jest montowana pod oknem. Ciekawe płytki, bynajmniej inne, zobaczycie. I tyle. Aha, odpływ, odpływ zrobiony w pół kopertę. Kabinę tam nie montowałem, bo tam kabina idzie na zamówienie. Wygląda jak czarne okiennice, coś takiego, dwa elementy stojące, dwa elementy goniące w prawo, w lewo, a, a docelowo mają się zamykać na samym środku, czyli ma być kwadrat, ale to już, jak mówię, firma na zamówienie. I odpływ, odpływ. Zobaczcie, moi drodzy, z tej serii. To dokładnie był tego typu odpływ, tylko mniejszy. Stal, całość. Ja robiłem kiedyś właśnie materiał. Udało mi się właśnie do mojego sklepu nabyć tego typu odpływy, czyli pierwszy typ. Oczywiście każdy rozmiar, stal nierdzewna. Tak samo zobaczcie, każdy rozmiar, tylko czarny. Oczywiście to jest wszystko ze stali nierdzewnej. Drugi motyw oczywiście to mogą być z, z różnego rodzaju rusztami. Tu w tym przypadku akurat mam taki, powiedzmy, z dziurkami. I, i kolejne, kolejne odpływy, które posiadam, to są właśnie z obrotowymi przyłączami. Kiedyś właśnie wspominaliście o tym, że jak jest ciężko z podłączeniem, no bo różnie te rurki po prostu wychodzą ze ścian, znaczy z, z, z podłogi, nie zawsze to jest przygotowane, więc mamy do dyspozycji po prostu obrotowy, obrotowe podłączenie.
I oczywiście tego typu tak samo czarne, czy, czy też tak jak w tym przypadku ze stali nierdzewnej. Akurat to jest pod płytkę, też u mnie możecie nabyć. Tak jak też w poprzednim odcinku wspominałem, chyba poprzednim, w zasadzie od środy już, od środy nie pracuję, czyli od czwartek już powiedzmy w domu, ale to ciągle jakieś załatwienia, jakieś wyjazdy, jak nie tartak, to znów zaczęło padać, ale zobaczcie, zacząłem robić z płotem. Dlaczego tak robię, to po prostu, bo tak robię i, i tyle. Tak wygląda właśnie stary element, jak było już lata temu. W tym momencie tutaj zobaczcie, tak wygląda właśnie przygotowanie, to dosłownie kilka godzin nam zajęło z Adrianem ściągnięcie siatki, poucinanie słupków, wsadziłem nowe. Z elementów zrobię jak gdyby podwyższenie. Mogłem to tak jak mówię wykopać, nowe robić, ale po prostu muszę tak zrobić i tyle. Więc podniosę to dwadzieścia pięć centymetrów. Zresztą zobaczycie tutaj, myślę, że myślę, że myślę, że ten, że pokażę wam w krótkich ujęciach, jak wygląda to teraz, na przykładzie drugiej części tam za bramą i poszczególne etapy i jak to wygląda na końcu, jak ja sobie to wymyśliłem. Robię to dla siebie, więc, więc zrobię, zrobię sobie po prostu, zrobię sobie tak, jak mi, mi po prostu odpowiada i też yy, tak mi się podoba. Ok, moi drodzy, zapraszam was na kilka ujęć z łazienki. Jeśli jakieś pytania będą, to po prostu piszcie, postaram się wam odpowiedzieć. Yy, I co? Oglądajcie, zapraszam do sklepu oczywiście. Yy, Kilkuminutowy teraz materiał, a ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, cześć!